Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych Śladów Wiary. Dzisiaj z Tarnowa przenieśliśmy się do Dąbrowy Tarnowskiej. Znajdujemy się w Ośrodku Spotkań Kultur i będziemy rozmawiać o judaizmie. W tym pomoże nam dyrektor tegoż ośrodka, pan Paweł Chojnowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło.
Jaka jest historia tego miejsca?
Miejsce niezwykłe, przepiękne, a sięga dziewiętnastego wieku. Korzenie jeszcze dalej, bo pierwsi Żydzi przybyli do Dąbrowy Tarnowskiej jeszcze w siedemnastym wieku i dwie drewniane bóżnice, które stały albo dokładnie na tym samym miejscu, albo tuż obok, w pobliżu, spłonęły w wyniku pożaru, kolejnych pożarów miasta. Ta piękna, okazała, murowana, pochodzi z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. A świadczy o tym dokument, który się zachował do naszych czasów, dokument, który dotyczy dopuszczenia do użytkowania okien zamontowanych przez stolarza właśnie z datą tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci. Przypuszczamy, że pewnie synagoga już wcześniej była widoczna jako potężny obiekt w mieście, natomiast rzeczywiście udostępniona modlącym się, to tak jak tutaj powiedziałem, rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci.
A do kiedy funkcjonowała właśnie jako obiekt dla osób, które by się chciały pomodlić tutaj?
Tak, no to funkcjonuje nadal, bo <laughs> tutaj przyjeżdżają ludzie, którzy, których jedynym, wyłącznym celem jest modlitwa. Ale rzeczywiście takim stacjonarnym obiektem, synagogą żydowską, jako obiektem ortodoksyjnym była do w zasadzie drugiej wojny światowej, bo tuż po wkroczeniu Niemców do Dąbrowy zapadły decyzje o tym, że największy budynek w mieście będzie im służył jako magazyn. Dlatego trzeba było stąd się po prostu ewakuować i a zresztą wytyczenie granic getta spowodowało też, że ten obiekt był dla Żydów już niedostępny. Do roku czterdziestego piątego sytuacja się oczywiście nie zmieniła. Po wyzwoleniu Dąbrowy Żydzi na pewien czas tutaj odzyskali to miejsce, ale było tak strasznie zdewastowane, zniszczone, a spośród tych, którzy przyjechali po Holokauście, którzy przetrwali Holokaust, to była tak niewielka ilość osób, że zdecydowali oni o tym, że będą spotykać się w bocznej nawie i urządzili coś w rodzaju małej synagogi w południowo-zachodniej części Bóżnicy. Dowodzą tego zdjęcia powojenne, które prezentują fragment oryginalnej inskrypcji z tamtych właśnie miejsc.
Sala główna była bardzo zdewastowana, bardzo zniszczona i tak naprawdę tutaj już nie wrócono do modlitw takich stuprocentowych. Po oddaniu Ośrodka Spotkania Kultur w dwa tysiące dwunastym roku, oczywiście bardzo często zdarza się, że przyjeżdżają do nas grupy religijne, także po to, żeby się pomodlić, ale nie jest to obiekt, który zachowuje już sto procent tego rytu ortodoksyjnego oryginalnego.
A jaka oczywiście plus minus i czy w ogóle jest teraz społeczność żydowska w okolicach, w Dąbrowie Tarnowskiej okolicach?
To jest bardzo pytanie takie, powiedziałbym, przykre, bo ma przykra odpowiedź, bo, bo należałoby tutaj napisać zero, tak? Nie ma społeczności żydowskiej. Ostatni obywatel żydowski pochodzenia żydowskiego, mecenas Marceli Weisbart, zmarł na początku dwudziestego pierwszego wieku. Natomiast ostatni religijny Żyd Dąbrowy pochowany na dąbrowskim cmentarzu, podobnie jak Marceli Weisbart, czyli Samuel Roth w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Więc historia bardzo smutnie zakończyła się, przecież z dwóch i pół tysiąca nawet dochodziło do trzech tysięcy mieszkańców żydowskich w Dąbrowie przedwojennej. Pozostała tylko garstka, dziś nie ma już nikogo. Po wojnie to było niewiele, ponad sto pięćdziesiąt osób, które tutaj przeżyły Holokaust, ale trzeba uświadomić sobie, że nie wszyscy zdecydowali się tutaj zamieszkać po wojnie. Więc to tak naprawdę było tylko kilkadziesiąt osób. W sześćdziesiątym ósmym roku wskutek nagonki antysemickiej większość z nich wyjechała.
Teraz jest też tutaj także ośrodek spotkania kultur. Jakie inicjatywy tutaj są?
Tak, no więc powiem, że gdyby nie idea Ośrodka Spotkania Kultur, to nie bylibyśmy pewnie w tak pięknym obiekcie, bo jego rewitalizacja była możliwa dzięki dużym środkom zewnętrznym. To było ponad sześć milionów tylko z jednego projektu, z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego, czyli z funduszy europejskich zarządzanych przez Urząd Marszałkowski w Krakowie. Udało się zrewitalizować jedyny obiekt, nie będący mm, przykładem kultu religijnego chrześcijańskiego. To jest w Małopolsce fenomen, że z tego programu właśnie dość duże środki posłużyły na stworzenie Ośrodka Spotkania Kultur. I właśnie decydujące było ten cel, misja, którą postawiono sobie tutaj jako zadanie główne. To nie tylko odbudowa, to nie tylko rewitalizacja pięknego obiektu sakralnego, ale to również no, wytyczenie ważnego zadania budowania dialogu, pomostów między religiami, między kulturami, edukacja prowadzona nie tylko wśród ludzi młodych, ale również wśród seniorów, wśród rodzin. Opracowaliśmy autorski program edukacyjny na drogowskazy kultury i religii, który realizujemy właśnie dla różnych grup wiekowych. To są zarówno bloki wykładów, jak i warsztatów, które cieszą się szczególnym powodzeniem właśnie wśród odbiorców. Ale to również miejsce koncertów, spektakli, różnego rodzaju konferencji. To miejsce, które jest też eksperymentem kulturowym, bo tutaj odbywają się wydarzenia nie tylko związane z kulturą żydowską. Na przykład takie cykliczne koncerty kolęd dla seniorów, to już kawałek historii kultury Dąbrowy Tarnowskiej. Bardzo dobrze wpisały się w ten obiekt. Ja zawsze podkreślam, że śpiewanie tutaj na chwałę Pana Boga to jest coś jak najbardziej trafionego, więc to jest to miejsce, ten czas i ci ludzie. I tak się dzieje.
A właśnie no, miejsce piękne, zrewitalizowane, miejsce do spotkań. Jakie najcenniejsze rzeczy tutaj się znajdują związane z kulturą żydowską?
No tak, to może podejdźmy, bo e, najważniejszym jest serce. Serce synagogi, każdej synagogi, to Tora. Ona jest teraz troszeczkę przysłonięta ze względu na jutrzejszy Dzień Pamięci o Holokauście i potrzeby sceniczne, ale Tora oryginalna, pochodząca z tej bóżnicy, ocalona w cudowny sposób, wywieziona na początku drugiej wojny światowej przez anonimowego mieszkańca Dąbrowy Tarnowskiej. Zachowały się dwa zwoje, jak widać tejże właśnie Tory, Sefer Tora. I one zostały przekazane zakonnikom tuchowskim z prośbą o to, żeby oddali wtedy, kiedy tutaj w Dąbrowie znowu zaczną się modlić, bo osoba, która je wywiozła, wiedziała, że no jest jakaś przerwa, tak? I ta przerwa nie wiadomo jak długo potrwa. Ona jest spowodowana okupacją niemiecką. Oczywiście były ogromne nadzieje związane z tym, że Niemcy bardzo szybko przegrają wojnę, że, że to się, ten, ten koszmar się skończy. Wiemy, że on się skończył bardzo źle dla, dla Żydów, ale nie tylko dla Żydów, również dla innych narodowości, dla, dla całego świata, szczególnie dla Europy Środkowo-Wschodniej. Tora wróciła, kiedy redemptoryści w Tuchowie przeczytali po prostu artykuły prasowe na temat rozpoczęcia prac rewitalizacyjnych. Dla nas to był fenomen, bo my nie mieliśmy zupełnie pojęcia, że ta Tora zachowała się, to było, to było trzymane w tajemnicy. I proszę zwrócić uwagę, sposób ekspozycji tego świętego zwoju jest zupełnie nietypowy. Zwykle Tora jest prezentowana w takim, w takiej wnęce, czy, czy czasami w szafie zamkniętej. Ona jest też schowana, zwinięta w zwoju i schowana, bo nie powinno się tak po prostu patrzeć na, na ten święty przedmiot. Ale nasza świadomość przy otwarciu obiektu była taka, że nie mamy tory, że mamy puste miejsce. Stąd taki pomysł przeszklonej, pustej przestrzeni symbolizującej osamotnienie, osierocenie, poczucie braku kulturowego i religijnego. A tutaj nagle okazuje się, że jest ten zwój, nawet dwa. No i trzeba było w jakiś sposób no, zmierzyć się z rzeczywistością. Nie mamy zdjęć przedwojennej wnęki, zresztą obiekt już jest oddany do użytku, więc w tym momencie robienie na własną rękę jakiś, tak, budowanie jakichś szaf byłoby zupełnie absurdalne, bo no, nie zgodziłby się na to konserwator zabytków, nie miałoby to podstaw merytorycznych, racjonalnych. Stąd pomysł, żeby Torę wyeksponować, tak jak to się dzieje w muzeum. To jest obiekt muzealny, to jest rekwizyt, to jest artefakt i tak to robimy. Oczywiście decyzja musiała być poprzedzona konsultacjami z przedstawicielami społeczności żydowskiej. Ja pytałem i przewodników żydowskich, i rabinów, i również pracowników, historyków z Instytutu Yad Vashem. Wszyscy na ogół podkreślali, że tak, jeżeli to jest muzeum, jeśli to już nie jest obiekt tylko służący do kultu religijnego, to jak najbardziej nie będzie protestów, jest na to zgoda. I tak się stało. W jednym przypadku nawet usłyszałem komplement od przewodnika y, dziewcząt żydowskich, które tutaj zostały przez niego właśnie przywiezione. Opowiadał im o, o historii Dąbrowy, o dąbrowskim sztetlu. No i napisał później na końcu takiego maila z podziękowaniem, że dziewczyny po raz pierwszy mogły zobaczyć Torę tak naprawdę, bo nie jest to możliwe.
No, niesamowita historia, bardzo.
Tak, a to nie jest jedyny przykład ekumenizmu. Może podejdźmy jeszcze do jednego miejsca, które y, jesteśmy też z niego dumni, ale też to jest takie miejsce, które y, podkreśla y, no, fenomen y, tego terenu. Fenomen, fenomen Galicji, która była y, miejscem wspólnego zamieszkania tych, tych ludzi, y, bez jakichś bardzo radykalnych, ostrych y, spięć, starć przed, starć przed drugą wojną światową. No to jest gablota, która ukazuje w taki symboliczny sposób spotkanie kultur, ponieważ jesteśmy w ośrodku spotkania kultur, więc widzimy księgi żydowskie i księgi teologiczne pochodzące z biblioteki parafialnej, podarowane do Muzeum Powiśla Dąbrowskiego. One są, tworzą jedną harmonijną całość, a łączy je Tałes. A dlaczego tutaj stoimy? Dlatego, że tutaj schowała się troszeczkę, może teraz w cieniu, w głębi, ale wydobądźmy ją na, na światło dzienne, fragment księgi Estery. Fragment księgi Estery, taki wycinek tylko zwoju, który został podarowany do naszego muzeum przez mieszkańca Odporyszowa. I to jest kolejny przykład ekumenizmu. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że Odporyszów w naszej tradycji, tutaj lokalnej, pełni podobną funkcję jak Tuchów w tradycji regionalnej, bo to jest też sanktuarium maryjne. I teraz zobaczmy, no przyjeżdża mieszkaniec, zwykły człowiek, tak, mieszkaniec Odporyszowa i przywozi fragment żydowskiej księgi. On mógłby to spalić, mógłby to wyrzucić. Nie, wie, że to jest ważne, wie, że tutaj to będzie służyło. Trudzi się, przyjeżdża, przekazuje, nie żąda za to żadnych pieniędzy i to jest naszym skarbem. Dzięki takim ludziom właśnie jak zakonnicy w Tuchowie, jak ten heroiczny mieszkaniec Dąbrowy bez nazwiska, który to wywiózł stąd, i jak ten mieszkaniec Odporyszowa, który podarował fragment Tory, fragment Biblii właśnie Nam wszystkim tak naprawdę, bo to nie jest ani, ani moje, ani, ani pani, ani państwa, tylko wszystkich nas. To jest dobro ogólne, które służy tym pokoleniom i kolejnym, które jeszcze tutaj przyjdą. No, z takich miejsc i przedmiotów niezwykłych to trzeba zwrócić uwagę na polichromię, bo um, oczywiście o samej polichromii można by mówić kilka godzin, ale ja chciałem zwrócić uwagę może na jeden tylko motyw. Typowy bardzo dla galicyjskich synagog. Malowanie Lewiatana, czyli takiego fantastycznego stwora postaci bardzo tajemniczej, było typowe dla galicyjskich synagog. Nie spotkamy tego w przypadku zachodniej Europy, nie spotkamy tego w przypadku Wileńszczyzny, ale spotkamy właśnie na kresach południowo-wschodnich. Spotkamy w Polin, w Polsce. Lewiatan symbolizuje czas ostateczny, symbolizuje sąd ostateczny, ponieważ legenda związana z Lewiatanem mówi, że dopóki on, dopóki, dopóki on będzie pożerał swoje własne ciało, dopóty będzie istniał doczesny świat. Ponadto w Talmudzie, czyli w księdze stanowiącej komentarz do Tory, jest bardzo ważny pasus poświęcony Lewiatanowi. Tam wyraźnie jest opisane, jaką rolę będzie miał Lewiatan do spełnienia podczas sądu ostatecznego. Jego mięso będzie podane na uczcie dla sądzonych, a z jego skóry zostanie wykonany specjalny baldachim rozciągnięty nad sądzonymi. Czyli to jest absolutnie najważniejsze, drugie po sercu synagogi na wschodniej ścianie, najważniejsze miejsce, centralne miejsce, ponieważ ono rzuca światło na, na bimę. No i właśnie, tutaj największa niespodzianka. Pani zapytała mnie o najcenniejsze rzeczy w tym obiekcie, a ja teraz powiem o rzeczy, której brak. I to jest jej walor, można powiedzieć, bo to, że my tutaj znajdujemy się w pustej przestrzeni, nad pustą przestrzenią, też coś znaczy. To jest świadek bimy, czyli świadek zmian, które nastąpiły w naszej y, cywilizacji. Gdybyśmy tutaj stali w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, podziwialibyśmy piękną, wspaniałą, monumentalną bimę. Tarnów ma bimę, nie ma synagogi. To też paradoks dziejów. My mamy synagogę, ale nie mamy bimy. Brak bimy jest spowodowany przez zniszczenia dokonane przez hitlerowców. Oni zdewastowali całe wnętrze tego obiektu podczas okupacji, bo potrzebna im była tylko skorupa budynku do tego, żeby trzymać gdzieś żywność i, i zapasy dla wojska. Natomiast bimy, bimy nie udało się zrekonstruować z tego powodu, że nie zachowały się niestety żadne przedwojenne zdjęcia tego obiektu. W związku z tym nie można było też tutaj zrobić czegoś, co miałoby sens tak naprawdę, bo tworzenie jakichś własnych wizji to po pierwsze nie pasowałoby do stylu, a po drugie znowu nie byłoby na to zgody i słusznie konserwatora zabytków. Jest taki pomysł, tylko przeszkodziła pandemia w realizacji tego pomysłu, ale może do niego się uda wrócić, jak wrócą normalne czasy już w pełni. Znowu będziemy odwiedzani przez tysiące <laughs> pielgrzymów. Pomysł jest taki, aby tutaj powstał hologram Bimy, ale nie tej dąbrowskiej, bo tak jak mówię, nie wiem, jak ona wyglądała, tylko hologram Bim, które ocalały Holokaust, czyli kwestia byłaby zrobienia dokumentacji fotograficznej tych bim, które są, tak, i następnie przeniesienia go, tych, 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 tych zdjęć na postać hologramu, zastosowanie odpowiednich projektorów, po to, żeby tutaj można było tak naprawdę tworzyć iluzję trójwymiarową takiego obiektu. Nie jest to bardzo drogie, natomiast wymaga e, ogromu pracy na pewno, cierpliwości, e, no i właśnie jakiejś konsekwencji. Jestem gotów, jesteśmy gotowi podjąć się tego zadania, natomiast no, musimy mieć na to też zaplecze finansowe i czekamy. Cierpliwie, bardzo cierpliwie. No cóż, jeśli chodzi o obiekty, to, które godne są tutaj polecenia, o których warto mówić, wspomniałem o polichromii, mówiliśmy o tych dwóch ważnych księgach, to może jeszcze powiem o słowie, bo tak naprawdę jesteśmy w miejscu, które dedykowane, poświęcone jest słowu. No, Bóg w Jahwe w synagodze jest obecny głównie poprzez słowo. To jest miejsce liturgii. To jest to miejsce spotkania religijnego polega na tym, że ludzie tutaj modląc się czytają Słowo Boże. I miejsce, w którym teraz się znajdujemy, to właśnie miejsce centralne, gdzie to słowo wolno rozwijać z Bimy. O obecności Boga w tym słowie świadczy Lewiatan, o czym już mówiliśmy. A do czego ja teraz zmierzam? Jest taka paradoksalnie jedna chwila, kiedy ludzie wierzący w bóżnicy odwracają się od najważniejszego miejsca, czyli od serca, od wschodu, bo na, na wschód jest Jerozolima, więc na wschód prowadzi naszą uwagę Tora, zamknięta w Aron HaKodesz, czyli we wnęce na święte zwoje. Ale to jest taki jeden moment, kiedy wierni odwracają się <laughs> trochę tyłem do Tory, tak? Nie dlatego, że nie mają dla niej szacunku, wprost przeciwnie, bo moment tego wymaga, żeby zaśpiewać pieśń szabatu. W każdej synagodze naprzeciwko wnęki z Torą, na zachodniej ścianie, nad wejściem, znajduje się fragment pieśni szabatu. Piękny fragment mówiący o spotkaniu dwóch bohaterów, dwojga bohaterów, czasu szabatu i ludu, który przychodzi, żeby ten czas szabatu wypełnić modlitwą. Ten czas szabatu to oczywiście święty czas, w którym no, nie, nie wolno wykonywać żadnych czynności fizycznych, trzeba się skupić na modlitwie i na odpoczynku, bo to jest ten dzień ustanowiony przez, przez Boga jako dzień odpoczynku. W akcie stworzenia świata to jest ten siódmy dzień stworzenia. No i wreszcie ten drugi bohater też bardzo ważny. Bez ludu nie ma ten szabat sensu, bo Bóg sam sobie nie musi oddawać czci, jest doskonały, on już tego nie potrzebuje, żeby sam sobie oddawać cześć. Chodzi o to, żeby ludzie zrozumieli to, że jest ktoś nad nimi. I dlatego czas szabatu to taki czas wyjątkowy.
To tak może jeśli chodzi o słowo, przedmioty i polichromię, takie trzy elementy, które tutaj warto oglądnąć. No, tak jak mówię, o polichromii można godzinami opowiadać, począwszy od nieba z gwiazdami różnego rodzaju, także i z gwiazdą Dawida, a skończywszy na czterech zwierzętach, które widzimy na czterech kolumnach. Cztery zwierzęta biblijne, bardzo ważny motyw, często też występujący w synagogach. Może wspomnijmy jeszcze o znakach zodiaku, bo to jest takie bardzo charakterystyczne. Gdybyśmy się znaleźli w jakiejkolwiek innej synagodze na świecie, to te znaki zodiaku będziemy mogli zaobserwować. Ale nasza dąbrowska bóżnica jest jedyną w Polsce, która zachowała pełny cykl zodiakalny w dwóch postaciach. To jest oryginalna bardzo rzecz. W formie malowideł, które tutaj są widoczne na suficie, i również w formie pięknych płaskorzeźb. Możemy je podziwiać na zewnątrz od strony dziedzińca i od strony ulicy. To rzeczywiście jest taki, no, nasza duma, ta, ta, ta forma występowania tych, tych znaków zodiaku. Znaki zodiaku są z takim upodobaniem stosowane w dekoracjach synagogalnych, ponieważ ich liczba już podpowiada, dlaczego mają ważną funkcję do spełnienia. Jest ich dwanaście, tak jak dwanaście pokoleń Izraela. Poza tym każdy znak zodiaku został bardzo szczegółowo opisany w Talmudzie, zawiera pewien kodeks, katalog cech, które człowiek powinien stosować w życiu, albo jako wzór, albo jak w przypadku skorpiona, jako przestrogę przed złem, przed szatanem.
Miejsce wyjątkowe, miejsce takie naprawdę spotkania tych kultur i ludzi. Ja życzę ze swojej strony, żeby się ono rozwijało, żeby jeszcze bardziej przyciągało tutaj ludzi, szczególnie młodych, bo jak wiemy, dialog sprawia, że na świecie może być też pokój, co jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach. Bardzo też dziękuję za spotkanie, za ten ogrom informacji. No i życzę wszystkiego dobrego w związku z działalnością tutaj tej pięknej synagogi.
Dziękuję w imieniu swoim, ale przede wszystkim naszej wspaniałej załogi, pracowników, którzy tutaj z wielkim oddaniem, z wielkim sercem wypełniają swoje zadania, bo to przewodnicy, to opiekunowie ekspozycji, to konserwatorzy, to ludzie, którzy też zajmują się sprawami technicznymi. Także bardzo dziękujemy za życzenia. Również mamy nadzieję, że będziemy mogli służyć jak najlepiej potrafimy, a przede wszystkim, że będziemy mogli dawać ludziom to piękno, bo ja jestem często świadkiem zachwytu, jak tutaj przyjeżdżają do nas ludzie z całego świata, wchodząc do środka, nie, nie wierzą, że to tak wygląda, bo on, ona jest piękna z zewnątrz, ale tak bogata polichromia, jak tutaj zastosowano, jest rzeczą unikatową i też pozostaje we mnie często takie pytanie się rodzi, jak to się stało, że tutaj akurat tak bogata ta polichromia powstała, skoro w, generalnie ja w tych synagogach już wielu byłem na świecie, nie, nie było to typowe.
O, ja to samo dzisiaj przeżyłam.
Być może było to związane z projektem Abrahama Goldsteina, który tak sobie to zamyślił.
A być może fantazja artystów włoskich, którzy tutaj zostali wynajęci do, do tych prac malarskich, spowodowała, że to tak się właśnie rozwinęło. Nawet nie wiemy, jak oni się nazywali. <laughs> Wiemy tylko tyle, że byli artystami włoskimi z Buska Zdroju.
Ale mogli pozostawić piękne rzeczy po sobie.
Tak, i, i rzeczywiście można, i to piękno żyje na dwa sposoby, jeszcze tak może ten temat podsumuję. Ono żyje samo w sobie, czyli zwiedzamy, oglądamy, możemy poznać całą historię judaizmu i, i możemy mówić też o podobieństwach, różnicach międzykulturowych, ale ono ma drugie, dostaje drugie życie podczas koncertów. Nie mówię o swoich uczuciach, odczuciach, mówię o tym, co ludzie tutaj wychodzący z tych koncertów często powtarzają, że no nie spodziewali się, że to będzie takie, takie piękne i że dodatkowo jeszcze zobaczą, zobaczą takie niezwykłe rzeczy.
No to wielu takich koncertów raz jeszcze życzę, a ja zapraszam na kolejny odcinek.
Dziękujemy bardzo.